Ja i wy, Equestria Girls.
Najlepsza knajpa w Canterlocie, drogie panie! Nie ma żadnej kiepskiej recenzji, są wręcz same dobre!
No i tak trzymać!
Jak tam obiad smakowało? Wystawisz recenzję? Tak!
Poprosimy dwie kanapki.
Tak myślałam.
Wow, jaka szybka obsługa.
I właśnie to lubię słyszeć. To co? Może mała recenzja? Mogę coś jeszcze pani podać?
Nie, posiedzę sobie z gazetą, dziękuję.
Spoko loko foko! Dobrze się czyta gazetę, mam nadzieję. Proszę się nie krępować i wystawić nam jakąś odjazdową recenzję. O, pierwszy raz dostaliśmy 4 gwiazdki, jakim cudem! To koniec!
4 gwiazdki to przecież świetny wynik.
Pinkie Pie, to wciąż dobra recenzja. Dobra passa musiała się kiedyś skończyć.
Nie! Jesteśmy 5-gwiazdkową restauracją! Muszę to naprawić! To tak na wszelki wypadek, gdyby pierwsza pani wystygła. Gratisowy kawałek ciasta? Gratisowe całe ciasto? Ach, co ja robię nie tak? Dobra, po prostu zostawię panią w spokoju.
Chciałam tylko trochę ciszy i spokoju.